Welcome to Schindhelm 365. Insights, outlooks, current perspectives from the world of business law.
Szanowni Państwo, październik to nie tylko złota polska jesień, ale też czas przeziębień i zwolnień lekarskich. Ci z Państwa, którzy oglądali poprzedni odcinek naszego cyklu, wiedzą już, co zrobić w przypadku, gdy pracownika podczas kontroli nie ma w domu. Jednak kwestia samej procedury kontroli, jak wynika z Państwa pytań, dalej budzi wątpliwości. Ja nazywam się Anna Berger, jestem aplikantką adwokacką w kancelarii SDZLEGAL Schindhelm i chciałabym zaprosić dziś Państwa do posłuchania o tym, czy i jak pracodawca może kontrolować zwolnienia lekarskie pracowników, czyli o dopuszczalności i procedurze kontroli. Przyjrzyjmy się więc zasadom kontroli prawidłowości wykorzystywania zwolnienia lekarskiego od pracy. Możliwość przeprowadzania takiej kontroli daje pracodawcom ustawa o świadczeniach pieniężnych z ubezpieczenia społecznego w razie choroby i macierzyństwa, czyli ustawa zasiłkowa, a także rozporządzenie, które dotyczy zasad i trybu przeprowadzania kontroli zwolnień. Zgodnie z tymi przepisami kontrolę może przeprowadzić Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ale również płatnicy składek w stosunku do osób ubezpieczonych, z tym, że warunkiem przeprowadzenia takiej kontroli jest okres trwania ubezpieczenia. W przypadku pracodawców uprawnienie do przeprowadzenia kontroli będzie miał ten pracodawca, który wypłaca wynagrodzenie z powodu choroby na podstawie przepisów Kodeksu Pracy. Jest to artykuł 92 Kodeksu Pracy. I wtedy może przeprowadzać kontrolę za okres, za który przysługuje wynagrodzenie chorobowe, ale kontrolę może przeprowadzić również pracodawca, który ustala i wypłaca świadczenia pieniężne z ubezpieczenia społecznego na podstawie ustawy zasiłkowej. O tej ustawie wspomniałam wyżej i tutaj warunkiem przeprowadzenia takiej kontroli będzie fakt zgłaszania do ubezpieczenia chorobowego powyżej 20 osób ubezpieczonych. Mamy więc dwie sytuacje, gdy pracodawca może kontrolować prawidłowość wykorzystania zwolnień lekarskich pracowników. Powstaje pytanie, kto konkretnie przeprowadza kontrolę. Otóż kontrolę zgodnie z przepisami może przeprowadzić sam pracodawca, może być to również inny wyznaczony pracownik. Natomiast częstym rozwiązaniem jest zlecenie przeprowadzenia kontroli podmiotowi zewnętrznemu. Zazwyczaj są to specjalizujące się w takich usługach firmy. I tutaj ważne, aby pamiętać o tym, że każda osoba przeprowadzająca kontrolę, również jeżeli jest to osoba z firmy zewnętrznej, musi otrzymać od pracodawcy upoważnienie do wykonania takiej kontroli i to upoważnienie powinno być zgodne ze wzorem, który znajduje się w rozporządzeniu.
Jeżeli chodzi o samą decyzję przeprowadzenia kontroli, decyzję taką podejmuje sam pracodawca. Nie znajdziemy w przepisach żadnych terminów czy odstępów czasu, w jakich kontrola powinna być przeprowadzana. Nie ma też konkretnych powodów przeprowadzania kontroli. Jednak takie zasady doświadczenia życiowego wskazują na to, czy podpowiadają nam, że osoba będzie kontrolowana w sytuacji, gdy jest podejrzenie, że wykorzystuje zwolnienie lekarskie niezgodnie z jego przeznaczeniem, czyli jeżeli na przykład nadużywa tego zwolnienia w ten sposób, że traktuje okres zwolnienia lekarskiego jako urlop, poświęca ten czas na inne czynności, na przykład na wykonanie remontu w domu, ale również sytuacja, gdy osoba korzysta z krótkotrwałych, częstych zwolnień lekarskich, gdy zwolnienia te wystawiane są przez różnych lekarzy w krótkich odstępach czasu, to będzie powodować, że pracodawca może powziąć wątpliwość, czy takie zwolnienie lekarskie rzeczywiście jest wykonywane zgodnie z jego przeznaczeniem. Tutaj bardzo ważne jest to, aby pamiętać, że każda kontrola musi zostać przeprowadzona z poszanowaniem godności osoby, która jest kontrolowana, a także przepisów prawa, w tym, co istotne, przepisów o ochronie danych osobowych. Myślę, że wszyscy wiemy, że osoba kontrolująca nie może na przykład pytać o stan zdrowia kontrolowanego pracownika czy o powód, dla którego nie jest on obecny w pracy. Po przeprowadzeniu kontroli, jeżeli zostaną stwierdzone nieprawidłowości, a o nieprawidłowościach w korzystaniu ze zwolnień opowiadała Państwu wcześniej mecenas Dziedzic w poprzednim odcinku naszego cyklu. Jeżeli zostaną stwierdzone te nieprawidłowości, zostaje sporządzony protokół kontroli, a konsekwencją może być oczywiście utrata przez pracownika prawa do wynagrodzenia za czas choroby, a także zasiłków i świadczenia rehabilitacyjnego. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że procedura kontroli stała się bardziej dla Państwa przejrzysta, a ja zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych.
Thank you for your attention. Should you have any further questions on today's topic, our experts will be happy to provide you with further information. You can find our contact details on our website schindhelm.com.